Hejka, dzisiaj mam dla Was kolejną część listów i paczek od Was. Na wstępie chciałabym podziękować każdemu, kto wysłał mi jakiś list czy paczkę. Nie jestem w stanie Wam pokazać wszystkiego dokładnie, dlatego że co jadę na pocztę, tych paczek jest coraz więcej i naprawdę nie jestem w stanie tego wszystkiego pokazać, ale ja te wszystkie paczki oglądam, wszystkie listy czytam i za wszystkie Wam bardzo, bardzo dziękuję. Też niestety nie jestem w stanie odpisać na wszystkie, starałam się, natomiast teraz ta ilość tych paczek jest coraz, coraz większa i niestety nie jestem w stanie, idąc na pocztę, wysłać 50 listów. Są to też dodatkowe koszty i nie zawsze po prostu mogę sobie na coś takiego pozwolić, dlatego wybaczcie, jeśli nie wszyscy otrzymacie odpowiedź na swój list. Jeśli wysyłacie jakieś zdjęcia do podpisu, to staram się Wam je zawsze odesłać. Natomiast tak jak mówię, ta ilość po prostu mnie przerasta, przerasta moje możliwości. Za wszystko Wam bardzo dziękuję, ale tak jak mówię, niestety nie jestem w stanie każdemu z osobna podziękować i wysłać mu odpowiedź na to, co dostałam. Jest tutaj też dużo kartek świątecznych, większość paczek po prostu jest tutaj z końca grudnia, więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Zacznę może tutaj od kartek świątecznych, które mam tutaj i jestem Wam w stanie na szybko pokazać. Więc tutaj mam kartkę od Weroniki. Ta kartka jest od Martyny. Kolejna kartka od Zuzi z Warszawy. Przepiękna kartka z Krainy Lodu od Julki. Kartka od Asi, od Dominiki i Jakuba, od Julki, od Gabrysi, Karoliny i Angeliki, od Dominiki, od Wiktorii, własnoręcznie robiona od Zuzi, od Gabrysi, przepiękna kartka z Kubusiem Puchatkiem od Dominiki, kartka od Agnieszki, od Gabi. Tutaj kartka niestety nie wiem od kogo, od jakiegoś anonima, natomiast bardzo za nią dziękuję. Kartka od Oli z moim zdjęciem, a ta jest od Klaudii, od Magdy, od Marty i Agaty. Grająca kartka jest od Nikoli. Tutaj mam kartkę od Radka. Tutaj mam od mojej imienniczki Angeliki, od Agaty, od Dominiki, od Pauli, od Agaty, od Pauliny z Rybnika i od Agaty. Bardzo Wam wszystkim za te kartki świąteczne jeszcze raz dziękuję. Tutaj mam paczkę od Wiktorii i Patrycji, też dostałam od nich kartkę własnoręcznie robioną. I oprócz tego mam mega dużo słodyczy. Tutaj mam paczkę od Zuzanny, Dominiki i Weroniki. Dostałam tutaj takie musli oraz taką pocztówkę. Oraz dostałam tutaj karmę dla Batmana, zobaczcie, bardzo dziękuję. Tutaj mam paczkę od Weroniki, która wysłała mi kartkę urodzinową, która jest dla jej przyjaciółki z prośbą o podpisy wszystkich z ekipy oraz tutaj zdjęcia do podpisów. Tutaj od Małgosi dostałam również kartkę świąteczną i kilka drobiazgów. Tutaj mam taki rysunek od Majki i Gabi. Tutaj dostałam taki ogrzewacz do rąk, bardzo za niego dziękuję i to jest paczka od Wiktorii. Teraz mam paczkę od Wiktorii i dostałam tutaj mega dużo słodyczy z Kindera, więc bardzo za to dziękuję, bo ja, tak jak mówiłam, ja uwielbiam te słodycze. Następna paczka jest od Marty i między innymi dostałam tutaj właśnie pocztówkę z Wrocławia. Kolejna przepiękna kartka, która jest od Weroniki, zobaczcie, jaka śliczna. Dalej mam tu kilka listów, między innymi od Oli, Mileny, Sabiny, od Diany, tutaj mam od Marii, od Magdaleny, od Patrycji, też od Patrycji. Tutaj mam moją czekoladę z Rossmanna, bo czuję i już sobie zerknęłam, więc bardzo za to dziękuję. Tutaj mam jeszcze od Sary, tutaj list od Agaty i Marty, ten jest od Gabrieli i od Faustyny, a tutaj mam jeszcze kartkę świąteczną, która jest od Martyny. Tutaj mam jeszcze bardzo dużą paczkę, dostałam tutaj moje Big Glossy od Weroniki i Oli i pokażę Wam, co w tym pudełku mniej więcej się znalazło, więc dostałam tutaj taką świeczkę oraz balsam do ust, który bardzo chciałam mieć. Jest to ten balsam z Nivei, ten jagodowy. Oprócz tego mam jeszcze tutaj herbatę z Liptona i kilka próbek kosmetyków, więc bardzo Wam za to, dziewczyny, dziękuję. Dostałam od nich też ten kubek ze Starbucksa oraz takie kuleczki do kąpieli, więc bardzo również za ten prezent Wam, dziewczyny, dziękuję. W następnej paczce znalazł się taki rysunek mój, jest przepiękny, od Gaby, naprawdę bardzo Ci za niego dziękuję. Mam tutaj też tiktaki Dream of Costa Rica, nie jadłam ich jeszcze, więc bardzo chętnie je spróbuję. Kolejna paczka i był tutaj między innymi mój ulubiony Snickers. Następna paczka jest od Karoliny i Karolina między innymi wysłała mi tutaj taką ramkę oraz lakier do paznokci w takim ładnym kolorze, to taki morsko-błękitny z Astora, z tego co widzę, taki bardzo ładny kolor brokatowy, więc bardzo za te rzeczy dziękuję. Kolejna paczka jest od Amelii, więc również za nią bardzo dziękuję. Wow, kolejną paczkę dostałam od Angeliki, z którą byłam na obozie we Francji. Wysłała mi tutaj nasze zdjęcia, tutaj jeszcze z jedną taką naszą koleżanką z obozu i tutaj jest nasze wspólne zdjęcie właśnie z tego obozu we Francji. I tutaj dostałam też taką przepiękną kartkę i dostałam tutaj książkę w śnieżną noc. Nie czytałam tego, ale mam nadzieję, że książka będzie fajna. Bardzo chętnie ją przeczytam i bardzo Ci, Angelika, za ten prezent dziękuję. Naprawdę nie spodziewałam się. Świetny prezent i bardzo Ci za to dziękuję i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś uda nam się spotkać. Następna paczka jest od Karoliny i dostałam tutaj takiego przepięknego case'a na mój telefon. Zobaczcie, taki fajny potworek. I biografię Justina, której nie mam, nie miałam właśnie tej, to jest nieoficjalna jego biografia, natomiast nie miałam jej, za co bardzo, bardzo Ci, Karolina, dziękuję. Kolejna paczka jest od Kasi i dostałam tutaj dwa lakiery do paznokci, jeden taki ciemnofioletowy, a drugi taki ładny liliowy. Oprócz tego mam słodycze M&M'sy, Skittles i gumę Mamby, więc bardzo, bardzo za to dziękuję. Dostałam też te fasolki Jelly Bean i dostałam coś, co nawet pokazywałam Wam już na Asku, po prostu byłam w szoku, koszulkę z napisem Internet Celebrity. Wow, nie spodziewałam się takiego prezentu. Ja wiecie, uwielbiam kolor czarny i jeszcze taki fajny napis, naprawdę lubię takie proste rzeczy, właśnie jak taka fajna czarna koszulka z białym napisem. Naprawdę, jak to zobaczyłam, byłam mega zaskoczona i bardzo Ci, Kasiu, za ten prezent dziękuję. Kolejna paczka jest od Kamili, zaadresowałaś paczkę Mrs. Beaver. Ostatnio coraz więcej dostaję właśnie tak zaadresowanych paczek. Dostałam tutaj takie fajne okulary, które można zabrać ze sobą na przykład na koncert. Na co dzień nie będę na pewno w nich chodzić, ale jeśli chodzi o koncerty i takie inne fajne wydarzenia, to na pewno można takie okulary ze sobą zabrać. Dostałam tutaj też czekoladę z Milki oraz Toffifee, więc bardzo Ci za tą paczkę dziękuję. Tutaj mam paczkę od Julki, dostałam tutaj przepiękną kartkę świąteczną, więc bardzo Ci za nią dziękuję. Oraz czekoladę z Milki, tą taką świąteczną edycję w te choinki. Kolejna paczka jest od Malwiny, więc bardzo Ci za nią również dziękuję.
Dalej mam tutaj kolejne listy, naprawdę jest ich strasznie dużo i nie jestem Wam wszystkich w stanie pokazać, ale za każdy list naprawdę bardzo, bardzo Wam dziękuję. Dostałam tutaj przepiękną kartkę świąteczną od Oli i Oli z Kielc. Naprawdę jest prześliczna i dostałam ją w takiej pięknej złotej kopercie. Dalej kolejna kartka świąteczna, która jest od Zuzanny. Własnoręcznie robiona kartka świąteczna i ona jest od Wicki Dominiki z Chorzowa. Tutaj dostałam taką kartkę, na której jest moje zdjęcie ze zlotu w Krakowie i to jest kartka od Marci. Tutaj mam kolejną kartkę świąteczną od Mileny. Piękne takie serduszko, które można sobie gdzieś powiesić, na przykład na choince, i dostałam je od Pauliny. Tutaj dostałam paczkę, na której było napisane: prosimy otwórz całą ekipą. Na razie nie mam takiej możliwości, ale tutaj są kartki i oczywiście je wszystkim przekażę, więc tutaj dostaliśmy kartki świąteczne. Są kartki dla Domina, dla Rafała, dla Patryka, dla każdej osoby z ekipy, więc ja oczywiście te kartki im przekażę. Tutaj czekolada i kolejna kartka świąteczna od Julii. I tutaj mam dwie kartki od Małgosi, tutaj od Weroniki, od Agaty, tutaj mam kartkę od Malwiny i tutaj jeszcze mam taką przepiękną kartkę, którą dostałam od Bartka. W tamtym roku też dostałam od niego kartkę i w tym roku też o mnie pamiętał, więc bardzo z tego powodu się cieszę, więc bardzo za tą kartkę Ci dziękuję. Ok, więc to by było na tyle. To nie są wszystkie rzeczy, jakie od Was dostałam. Mam tutaj jeszcze jakieś dwie torby paczek od Was i nie chcę, żeby ten filmik był za długi, dlatego po prostu w kolejnym pokażę Wam resztę rzeczy. Jeśli podobał Wam się filmik, to standardowo kciuk w górę, który motywuje do dalszego nagrywania i widzimy się już w kolejnym filmiku. Pa! Jest jakieś miejsce, gdzie chciałabyś bardzo pojechać, pomijając USA?